Siema wariaty, z tej strony Łatka. Witam was w drugim odcinku z serii o tym, co możemy mówić. Ogólnie nie lubię być nagrywana, ale skoro podoba wam się ta seria, to pozwolę się nagrać. Bartusiu, pogłaskasz mnie pod szyją? Dziękuję, Bartusiu, to mi się podoba. Uwielbiam pieszczoty. Bartusiu, masz coś ciekawego dla mnie? Na przykład do jedzenia? Bo wiesz, jestem trochę głodna. Znowu mnie głaskasz? No dobra, głaskaj ile chcesz. Mi to nie przeszkadza. Dał mi coś do jedzenia. I to na dodatek kanapkę z pasztetem. Bartuś jest fajny, choć czasami potrafi wymęczyć. Czas spróbować tej przepysznej potrawy. Am mniam, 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 mniam. Wpuści mnie ktoś do kuchni? Ja po prostu muszę pójść spać na krześle. Pójdę do Bartusia i ładnie go poproszę. Czas się umyć po jedzeniu. Trochę się ubrudziłam tym pasztetem. Ogonek zwinąć, bo to podstawa. Zobaczcie sobie, jak ładnie zwinęłam. Skoro zjadłam jedzonko, to teraz trzeba spalić trochę kalorii. Mam już pomysł, jak to zrobić. Pomasuję Bartusia.
Spaliłam kalorie, to teraz trzeba je dostarczyć. Teraz rozpęd i hop na ławkę. Przejść przez ławkę i wrócić. I hopla na stołek. Teraz można spać. Pawełku, głaskaj mnie. Jak nie pogłaskasz mnie, to cię nie lubię. Dobra, lubię cię. <gasps> Ale nie lubię jej.
Cześć, mamo. Mogę cię polizać?
Nie, bo jesteś głupia. Nie lubię cię.
Ale mamo.
Nie mamaj mi tu, tylko uciekaj.
No dobrze, mamo, ale...
Żadnych ale. Idź ode mnie precz.
Mamo, chciałam cię przeprosić za moje zachowanie.
Idź precz.
Idę.
Bartusiu, ta myłcza jest jakaś dziwna. Ciągle chce mnie lizać, a ja tego nie lubię. W ogóle jej nie lubię. Ciągle lizać i lizać. Poszłaby się jakieś myszy upolować, a nie tylko wrzędzić mi tu pod nosem. W sumie to ja już zapomniałam, jak się poluje na myszy. Myłcza by upolowała i mi przyniosła.
Gdzie by tu pójść? Na ławkę czy jeść? Idę na ławkę. A co ja się tam będę nudzić? Pójdę coś zjeść. No nie, nie ma nic dobrego.
Nie wiem, co ta mama ode mnie chce. Chciałam ją tylko polizać, a ona już się złości. I jeszcze mam jej upolować mysz, bo ona zapomniała, jak to się robi. Niech sobie przypomni. Ja jej nic nie upoluję.
Dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że film się wam spodobał.